Dzień dobry i cześć, witam na kanale Wyprawy Baby, z tej strony Kasia, ale pewnie to już wiecie, w dzisiejszym odcinku zabieram Was na Zbójeckie Skały i na Wysoki Kamień. A obecnie teraz znajdujemy się na zakręcie śmierci. Zobaczcie sobie, odwracam Wam kamerkę. O, leśny wiking wyszedł z lasu.
Ja proponuję, że idziemy wpierw na Wysoki Kamień.
Na Wysoki Kamień idziemy?
Bo tam jest to jeszcze kopalnia pirytu i tak dalej, więc nam zejdzie ponad godzinę.
No.
A przez godzinę zejdziemy prawie na Wysoki Kamień.
Dobra. Więc nawiązując do rozmowy, znajdujemy się właśnie na zakręcie śmierci. Tam są Zbójeckie Skały, na którym prowadzi szlak. Tam jest nasze auto na parkingu i zaczynamy od Wysokiego Kamienia. Mieliśmy zacząć właśnie od Zbójeckich Skał, ale zmiana trasy to nic, to nic. I to tak dla mnie było bez różnicy, gdzie idziemy pierwsza. Nawet sugerowałam wcześniej, żeby iść właśnie pierwszy na ten Wysoki Kamień. To co? To weszłam na szlak. Pokażę, jak wygląda szlak uprzednio zaraz po wejściu. I lecimy. Zboczyliśmy trochę ze szlaku, żeby wejść tutaj na tą widokownię, na zakręcie śmierci i żeby zobaczyć, jaka panorama stąd się rozciera. Już widać, że pięknie wchodzimy wyżej. Oczywiście sapania, ciąg dalszy w kolejnym odcinku, ale cierpliwości, formę trzeba sobie wypracować. To co, wchodzimy, zobaczcie jak pięknie, cudownie. Zobaczcie sobie. O wow, Ale pięknie. I tu właśnie jest cały zakręt śmierci z pięknym widokiem. No jak widać, przejechał sobie samochód, no i ten zakręt śmierci idzie tam dookoła i do miejsca, w którym zaparkowaliśmy. Jeszcze raz zobaczcie sobie piękną panoramę. Tuptamy już teraz w kierunku Wysokiego Kamienia. I ciekawe, jakie przygody dzisiaj na nas czekają. Wiem, że w dniu dzisiejszym ma znowu padać, tak jak kolejnym razem, ale mam nadzieję, że uda nam się zobaczyć to, co mamy zobaczyć w dniu dzisiejszym. I mamy też ewentualnie taką ewentualność, <laughs> że gdy zacznie padać i będzie jeszcze stosunkowo wcześnie, to w planach jest kopalnia. Kopalnia w Karpaczu albo zamek Czocha, więc gdzieś tam jakaś ta alternatywa jest. Lecimy dalej. Taka ciekawostka widowiskowa. Zobaczcie sobie, jak tutaj te gałęzie, <laughs> oczywiście sapanko, jak te gałęzie podpierają tutaj te skały. Fajnie, nie? Ale to tak tylko, żeby tak leżało,
Tak ludzie podpierają, wiesz, tak.
czy każdy zostawia tu swój kij zmęczenia? <laughs> Dobra, lecimy dalej. Uff. I jeszcze w górę. Tak tego nie widać, ale takie maleńkie, idealne do sapania podejście tutaj jest. Lecimy dalej. Chyba jedno z większych podejść za nami. Tak mi się wydaje. A nie, bo jeszcze jest tutaj dość wysoko. Nie wiem, nie widać tego. Tutaj wygląda, jakby była jedna wielka prosta. Ale idziemy do góry. Idziemy do góry. Nie idziemy po płaskim, tylko się wspinamy. Dobra, do kolejnego wejścia. Tu już mamy bardziej takie otwarte podejście, ale naprawdę dość, dość wysoko i dość stromo. Zobaczcie, lecimy tam do góry.
Ależ one tutaj śpiewają. Muzyka lasu i te szumiące drzewa. Uwielbiam. Uwielbiam. No i to moje sapanie. Ach, ładna orkiestra. Wszyscy razem do kupy. Czym leszy duch lasu, wyłania się taka postać powalonego drzewa. Lecimy dalej. Krótki rękaw. Musiałam się rozebrać, bo tak gorąco się zrobiło przy tym tutaj wzniesieniu, że szok. I tutaj przede mną odwracam kamerę, pokazuję Wam jakiś głaz, skałę, która już jest cała porośnięta mechem, może nie cała, ale od góry. Zobaczcie sobie, zejdę tu z trasy i Wam pokażę, jak przepięknie ona tu wygląda. Wow, super, co? Więc jak ktoś ogląda od tego momentu filmik, to idziemy w kierunku schroniska Wysoki Kamień. Ponoć pani Dorota, którą pozdrawiam, a nie znam, robi przepyszną szarlotkę. Zobaczymy. Lecimy dalej. Teraz już bardziej po płaskim. Jak widać. Jeszcze tutaj można dookoła przejść tą skałkę. Oj, nawet teraz mamy trochę z górki. Ale ja to zawsze lubię mieć w jedną stronę całkowicie pod górkę, a w drugą rzecz jasna z górki. O, ale jest pięknie. I to moje sapanie trochę na chwilę ustało. Tutaj wyłania się kolejne, zobaczcie sobie skalisko. Jakie piękne. Pewnie jakiegoś selfiaka zaraz tutaj sobie strzelę. A co? Tadam, gotowe. Zobaczcie, mamy koło tych skał piękną fraszkę. Wędrówki z fraszki. Pierwsza tablica, która tutaj nam mówi o fraszce. Krajobraz jak ziarnka, mnich dzwonica. Zobaczcie, czytajcie sobie, zatrzymujcie. A ja szybciutko brzuskę. Kochaj brzuskę, gdy była ładna. Kochaj, gdy jej listki spadną. Ale bardzo ładny fraszka. <laughs> Krajobraz jak ziarnka różnica odmawia. Nie pragnę nowych, stale stare wznawia. I na tych samych z pasją ciągle do nowa nalepiam moje niedołężne słowa. Widać mnie łknął sopliców choroba. Nic prócz ojczyzny mi się nie podoba. Taka fraszka. Więc tutaj po 2 kilometrach mamy pierwszy widok.
Miejsce widokowe, więc trasa, jeśli chodzi o walory swojego widoku, może nie mogę się wysłowić. Więc idzie się głównie lasem. Tak jak tutaj widzicie, pierwsze miejsce, gdzie jest odsłonięta panorama, a tak to tuptamy laskiem. Dla tych, którzy po prostu tego nie wiedzą. A przed nami jeszcze pewnie koło kilometra, jak nie ciut więcej. Więcej. O. I kolejne skalisko. Już nieco mniejsze, jeśli chodzi o swoją objętość. Coś tam się nam wyłania. Kto widział, kto zauważył, łapka w górę. A resztę będę pokazywała już na miejscu. I tu dotarliśmy do miejsca, gdzie się łączą szlaki. I teraz z szlaku żółtego, zobaczcie tutaj, wchodzimy na szlak czerwony. Tam na drzewie widoczny. I lecimy jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Tadam, tadam, tadam. Zbliżamy się, zbliżamy się do wysokiego kamienia. Wieża widokowa. Zobaczcie. I pogoda zaczyna robić się piękna. Pewnie nie na długo. No ale cieszmy się tym tu i teraz. Na pogodę piękną jeszcze też przyjdzie czas. Jak coś. Mam się dobrze, wszystko jest ok. Nabrałam kolorów. Jak zawsze przy takich warunkach. To co, zostawiamy łapki w górę, nie? Za te moje wojaże górskie. Idziemy do góry, ale jest cudownie. Zobaczcie sobie sami. Przepiękna sceneria. Zobaczcie. Idealnie. Idealnie. I co jest fajne, wam powiem. Dzisiaj mamy środę i zero ludzia. Jesteśmy tylko my. Ja i leśny wiking. Wow. Idę do góry szybko wam pokazać te przepiękne widoki. Blisko, blisko, coraz bliżej. Jedynie co na chwilę obecną to delikatnie wiatr denerwuje, z tego względu, że człowiek jest rozgrzany, opocony i on staje się bardzo zimny.
Słuchajcie, mamy to. Dotarliśmy na Wysoki Kamień. 1058 metrów nad poziomem morza. Góry Izerskie. Idę wam pokazać widoki stamtąd. Gotowi? Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Tadam! O kurde. Ale tu jest pięknie. Tu jest po prostu cudownie. Ale wieje niesamowicie. Zobaczcie. Zobaczcie, jak jest tutaj cudownie. Niesamowicie, wow. Zobaczcie sobie sami, to białe tam, to nie śnieg, to chmury. I pomyśleć sobie, że jesteśmy wysoko nad chmurami. Super, co? Tupu, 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 tupu. Tupu, tupu, tupu. Tuptamy sobie po schodach wysoko. Z takimi tutaj oto pięknymi widokami, które zapierają dech w piersiach po prostu. Cudownie! Jest po prostu niesamowicie. Ale co wieje, to jest normalnie drugie tyle. Zobaczcie, jak to jest cudownie. Jesteśmy na górę i niestety wieża widokowa jest dzisiaj zamknięta. I schronisko też jest zamknięte. Nie spróbuję sławnej szarlotki z tego miejsca. No ale cóż, mamy kanapki. Może zatrzymamy się chwilę na jakąś kanapę. Siądziemy, ale póki co pokazuję wam jeszcze tutaj dookoła. Tam, tadam, tadam, zobaczcie, jaka piękna tutaj jest szczelina. Z takim niesamowitym widokiem, przez którą wiewa bardzo dużo niedobrego wiatru. Najgorszy jest wiatr, ale piękna. I schody do góry, więc idziemy zobaczyć, co kryje się na samym szczycie. Moi kochani, oć to takie mamy widoki. I tam, zobaczcie, chmury, jesteśmy wyżej nad chmurami. Coś niesamowitego. Zobaczcie. Szkoda, że wieża widokowa zamknięta, bo byśmy wyszli jeszcze wyżej i jeszcze wyżej. Ale robi widok niesamowite wrażenie. Wszystko piękne góry. Schronisko nie jest zamknięte. To znaczy jest zamknięte, ale mamy godzinę za 20 dziesiątą, a jest od 10, więc jasne, że jest zamknięte. <laughs> Nie zamknięte, że coś się stało i zamknięte, tylko po prostu jeszcze nie czas.
Ale właśnie nie wiem, czy czekamy te 20 minut, czy nie tracimy czasu i lecimy w kolejne miejsca. Zobaczymy. Podejdziemy tu jeszcze kawałek i zobaczymy. Już za chwilę, za moment będą jagody. Ale to niebo, zobaczcie, jakie ono jest piękne, błękitne. Tadam, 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 zobaczcie. Kurnia, urwało mi się. Saszeta mi się urwała, no. A będzie mi coś tutaj dyndać koło nogi. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Dobra, zaraz znajdę jakieś rozwiązanie, żeby to... A jak nie, to do plecaka, do środka. Rozwiązanie, ale jakieś związanie, no. Przystojniaku.
Związanie.
No. Mój jest, jest. Fryz jest, fresh, jest.
Mu?
A ty włosy sobie obciąłeś.
Mu? Tak?
No.
Kiedy? Przecież już dawno.
Kiedy?
Nie wiem.
Więc tak, podjęliśmy decyzję, że idziemy do samochodu, w sensie na Zbójeckie Skały, ale jednak idziemy na tą szarlotkę. A co? Zostało 15 minut. Kilka jeszcze tutaj pięknych kadrów ujęć. I zjemy sobie szarlotkę. Tadam, tadam. Naprawdę. Ten widok zapiera dech w piersiach. Czy przy schronisku, które już też nie funkcjonuje jako schronisko, ale można się tu zatrzymać, w sensie coś zjeść jak szarlotkę, napić się kawy, herbatki. I tu jest fajne zrobione takie trzystopniowe siedzisko. Tutaj są ławeczki. Co tu jeszcze Wam mogę pokazać? Oczywiście tam wcześniej, gdzie byliśmy na górze i pewnie wejdziemy na wieżę, no bo jak otworzą schronisko, to pewnie otworzą tą wieżę. A mi ta saszeta tak dynda, nic, będę musiała ją schować do plecaka, ale to już jak wejdziemy na szarlotkę. No i ta niesamowita tutaj szczelina, która robi robotę. Naprawdę jest tutaj pięknie. Kto jeszcze nie była, zwiedza Dolny Śląsk. Z tego oto miejsca. Z tego oto miejsca, jak wspomniałam, zapraszam serdecznie na Wysoki Kamień, Góry Izerskie, Dolny Śląsk. Tu jest pięknie, tutaj trzeba być. Tak cały czas się odwracam do tyłu, ale nie mogę napatrzeć się na tą niesamowitą panoramę. Zobaczcie sobie sami, tam w tle ten kościółek, który robi niesamowitą robotę. Zobaczcie, przybliżę najbardziej jak się da. Zobaczcie.
Że ja jestem dopiero teraz tutaj w tym miejscu. Teraz spojrzałam na wcześniejsze wejście, ale wieje, ale pizga. <laughs> Nie no, wieje niesamowicie dzisiaj, ale jest fajnie, jest fajnie i lepiej późno niż wcale. Cieszę się, że tutaj dotarłam do tego miejsca i myślę, że sukcesywnie powoli będę odwiedzała różne takie przepiękne miejsca tutaj u nas na Dolnym Śląsku. Góry Izerskie, Góry Sudety, Góry Karkonosze, wszystko przede mną. Nie Góry Karkonosze i Sudety to samo.
Izerskie.
No ale mówię, Karkonosze i Sudety to to samo, nie? No.
Znaczy pasmo, Karkonosze to pasmo Sudet.
Pasmo, nie? Okej,
Jesteśmy w zachodnich Sudetach.
mamy kolejną flaszkę, tak?
Tak.
Przeczytasz?
A nie wiem, czy ten krajobraz jak ziarnka to czytałaś, czy nie?
Tak, no ale przeczytaj jeszcze twoją wersję.
Krajobrazy jak ziarnka różańca odmawiam, nie pragnę nowych, stale stare wznawiam i w tych samych z pasją ciągle nową nalepiam moje niedołężne słowo. Najlepiej moje niedołężne słowo widać, mnie tknęła sopliców choroba, nic prócz ojczyzny mi się nie podoba.
O.
No, może jeszcze Kasia.
Mhm, miło. I trzy prośby bym do polskiej publiczności miała. Nie krzyczcie i nie śpiewcie i nie zepsujcie skał. Niech służą nam na wiele, wiele lat. <laughs> Dobra, dobra, bo zaczęło się robić romantycznie.
Chcę nagrać.
Czekamy na szarlotkę.
Tak jest.
Już wszystko wiadomo. Tam Shrek mieszka. Gdzie? Za Siedmiogrodem. A gdzie on jest? Tutaj, czekajcie. Tu, tak?
Tak, ale musisz to trzymać tak, wyżej, wyżej.
Czekaj, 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 bo nie widzę.
O tu, o tu.
A tu!
Siedmiogrod.
Boże, takimi dużymi.
Siedmiogrod.
O, tutaj Shrek gdzieś mieszka. W tych, o, tutaj okolicach mieszka Shrek. <laughs> Idziemy do Shreka. Tosia się ucieszy, jak będzie to oglądała. Nie?
Tam jest też schronisko jakieś, o tam. Widać na tym.
Wysoko tam, nie? Co to jest?
Tam.
Obiekt otwarty. Idziemy zobaczyć do środka, ale nie wiem, czy damy radę zjeść szarlotkę, czy będzie szarlotka, czy uda się coś nam tutaj zjeść. O, tak wygląda, zobaczcie sobie schronisko. Z tego, co usłyszałam, pechowo trafiliśmy.
Moja mama.
Nie będzie szarlotki, tak?
Co?
Nie będzie szarlotki.
Szarlotka jest.
A jest!
Na razie się tam ma. Czy to jest ten syn jego?
Więc tutaj mamy pana syna.
Szarlotka jest, tylko mamy nie ma.
I zobaczcie, a to szkoda. Tutaj mamy piękny, piękny.
No i przywiezie jutro jeszcze raz.
Zobaczcie, zjemy pierwsze dwa kawałki szarlotki.
Ubierzemy je.
No. Więc tak to wygląda w środku schronisko, Wysoki Kamień. Zapraszam oczywiście Jak jesteście tutaj w okolicach, zobaczcie, jakie
To co mogę do was?
Ja cały czas mówię, że to najlepsza w Karkonoszach.
szarloty.
Chociaż jesteśmy w Izerach, no w Sudetach.
Tu macie widelczyki.
Super.
Kawa za...
O, chłopa to sobie trzeba umieć wychować.
Dobry moment ujęcia.
No. Ciastko przyniósł, kawkę przyniósł. A, i zobaczcie, do kolekcji. Teraz tak powiedziałam, że z każdej wyprawy górskiej będę sobie kupywała przypinki, jasne.
Chcesz mleko?
I jeszcze tutaj piecząteczki, piecząteczki do książeczki.
Pieczka to.
Wysoki Kamień. Aż 4 tutaj są, zobaczcie sobie. Super. A ja biorę się za kawę. I jeszcze pewnie jakieś ujęcie z kawą, nie? A co? I tutaj jeszcze zbójeckie grzane. <laughs> Zbójecka grzana kawa. Zobaczcie, z pięknym takim widokiem oczywiście. Lecę, biorę się za szarlotkę. No i zobaczcie, i odnosi sam, nie trzeba prosić. On po prostu, no, kto mówi, z pałą nie podchodź, tak? I pałę taką nosi tam koło siebie.
Także jak szukacie dobrego kompana do wypraw.
<laughs> Oto on, leśny wiking. Wyszliśmy, szarlotka była, pycha, pycha, pycha. Lecimy dalej. Jeszcze chyba zaliczymy te zbójeckie skały tutaj. Zobaczymy. I zobaczymy, co jeszcze się wydarzy w dzisiejszym odcinku. Chodzimy tędy, którędy wchodziliśmy. I teraz będzie nieco przyjemniejsza droga, bo będzie z górki. <laughs> Ale warto, zawsze warto wchodzić pod każdą górkę, żeby nawet pooglądać te wszystkie piękne widoki. Tak szybciutko jeszcze tutaj Wam dopowiem. W pierwszą stronę pod górę z nagrywaniem wchodziliśmy około 50 minut szlakiem żółtym z zakrętu śmierci. Właśnie tam zostawiliśmy auto i wchodziliśmy 50 minut na Wysoki Kamień, z tym, że też kondycyjnie jestem początkująca. No i nagrywałam sporo, więc 50 minut takim spokojnym tempem trzeba, żeby wejść z tamtego właśnie miejsca na Wysoki Kamień. Tamtędy idziemy szlakiem czarnym na dół, a my wracamy żółtym, bo jest bardzo ładny. Co? A no, czerwonym schodzimy. Nie, tam czerwony wiedzie, a my idziemy żółtym.
A powiedziałeś czarny.
A no faktycznie, no tak, sorry. Więc tam czerwony, tu żółty. Wejścia z tuptania w dół. O, ślisko.
Bo idziesz po najgorszych tych zamiast iść po wygodnych.
O, już nagrywam.
No to co?
Już. Opiernicz. Sami słyszeliście, nie? Już od razu, bo idę po korzeniach. Ja lubię. O, błotko. Błotko, błotko.
Ależ tam pięknie śpiewasz. Cudnie. Zobaczcie tutaj z tej perspektywy jeszcze bardziej ten konar wygląda na lszego. I gdzieś tam nawet się przebija piękne słoneczko. Gdzieś tam się schowało za drzewko. I schodzimy. I schodzimy, schodzimy, schodzimy. Część piąta. <laughs> W cudzysłowie oczywiście. Jesteśmy już prawie na mecie, jeśli chodzi o Wysoki Kamień, o szlak tutaj ten żółty. Zobaczcie, tutaj mamy te skały, które podpierają patyki. <laughs> Mogłam z góry wziąć jakiegoś patyka i zostawić tu swojego. No ale może następnym razem. A teraz jeszcze zabieram Was w góry Zbójeckie. Skały, góry? Boże, skały, matko.
Zbójeckie skały.
Zbójeckie skały.
I kopalnia pirytu.
I kopalnia pirytu. Patrzcie, jakie piękne mamy słoneczko, ale pogoda prognozuje, że o 14 mają się pojawić nawet burze. Więc będziemy szukać takiego miejsca bardziej schronionego, żeby nas deszcz nie złapał, żeby się nie śpieszyć. No ale póki co jeszcze trwa ten odcinek. Lecimy na skały zbójeckie. I tutaj już przed nami zaczyna się ukazywać droga. Już słychać auta, widać je. Wy może tutaj nie widzicie, ale ja już je tutaj dostrzegam. Dobra, lecimy na te skały. Idźcie sobie sami. Kończymy szlak. Kończymy szlak żółty. Schodzimy z wysokiego kamienia. Idziemy na zbójeckie skały. Ponoć przepiękna jest tam platforma widokowa. I zobaczymy.
You and me, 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 you and me.